Tym razem krótko i na temat zestresowanej skóry, czyli imitacji ugięć poszycia pracującej blachy. Teoretycznie ma to szansę wyglądać atrakcyjnie, przy czym podstawowy problem polega na tym, że wygląda tylko kiedy można zmieniać źródło światła, kiedy można poruszyć modelem, kiedy można spojrzeć na miniaturę pod różnymi kątami, bo na zdjęciach bardzo często jest to niemal nie do uchwycenia, szczególnie kiedy na modelu potem jest wielobarwny kamuflaż, który absolutnie chowa większość detali, które można zobaczyć na powierzchni. Zabawa jednak polega na tym, że nie jest to bardzo skomplikowany zabieg, tylko niezwykle nudny i czasochłonny, więc i trochę pracochłonny. Generalnie robi się to mniej więcej tak jak nitowanie, czyli należy zacząć od rozrysowania siatki nitów, bo najczęściej te ugięcia wklęsłe, a właściwie wypukłe są pomiędzy nitami, a wklęsłe w związku z tym na linii nitów, chociaż nie zawsze warto przyjrzeć się dobrze zdjęciom prawdziwych maszyn, szczególnie maszyn w locie, bo wtedy te ugięcia poszycia są najbardziej eksponowane, najlepiej widoczne. Tak więc potrzebny jest rysunek nitów. Tutaj akurat zupełnie niezwiązany z tym, jaki to jest faktycznie samolot, coś tam narysowałem. Podstawowe narzędzia to ostrza skalpela. Naturalnie delikatnie wygięte, różny łuk, w związku z tym różne skalpele, chociaż zdecydowanie częściej w większości przypadków przydaje się skalpel z drobniejszym łukiem, bez względu na skalę, czy to robimy to ugięcie w skali 1 do 32, czy 7 dwójce. I zabawa polega na tym, że po prostu mając narysowane linie nitów, delikatnie drapiemy po nich. Trzeba to robić po pierwsze niezbyt szybko, bo kiedy robi się zbyt szybko, to ostrze, nawet dobre, ostre, zaczyna skakać po powierzchni i wtedy robią się dodatkowe nierówności. Jeżeli ostrze jest postrzępione, to z kolei będą nieprzyjemne rysy. W każdym razie w miarę delikatnie, lepiej kilka pociągnięć w tym samym miejscu niż jedno od razu głębokie zagłębienie. No zazwyczaj robię tak, że robię najpierw w jednym kierunku, dopiero potem poprzeczny.
To nie muszą być bardzo głębokie, wydrapane zagłębienia. Właściwie im głębsze, tym później jest więcej roboty z wykończeniem odpowiednim powierzchni, a wcale rezultat nie jest bardziej atrakcyjny i bardziej realistyczny. To niestety wymaga odrobiny wprawy, praktyki, a przede wszystkim prób na czymś, co jest zbędne, a nie jest aktualnie budowanym dziełem życia, bo warto sprawdzić, jak głębokie zadrapania na powierzchni będą tymi optymalnymi. W każdym razie na tym etapie dobrze jest, by były jak najwęższe. Jeżeli ktoś boi się, że nie ma wystarczającej precyzji w ręce, to może sobie wręcz przyklejać taśmę maskującą, która będzie służyła za prowadnicę, jeżeli uzna, że akurat same narysowane na powierzchni linie nie wystarczą mu do tego, żeby poprowadzić w sposób w miarę równy ostrze skalpela, którym drapie się powierzchnię. Wygląda to z grubsza tak. I teraz zaczyna się ta najbardziej żmudna praca. Czyli najpierw przetarcie papierem ściernym albo gąbką polerską. W sumie gąbka polerska jest lepsza, papier ścierny tak, pod warunkiem, że jest na dość miękkim podkładzie i wcale nie musi być bardzo ostry. I na dobrą sprawę na tym etapie niemalże znika to, co było drapane, to znaczy przestaje być widoczne, kiedy zmatowi się powierzchnię. A matowić trzeba jeszcze mocniej, z kolei wełną stalową. Początkowo staram się prowadzić wełnę wzdłuż wydrapanych linii, ale z czasem to się zmienia. Kolejny etap to polerowanie. Do polerowania używam nie wkładki filcowej, tylko to jest skręcone kilka warstw jakiejś tkaniny, pewnie bawełnianej. No i oczywiście zamocowany w ręcznej wiertarce na średnich obrotach, nie najniższych, ale też nie bardzo wysokich, bo przy bardzo wysokich to już zacznie uszkadzać plastik. Krótko mówiąc, obroty będą tak szybkie, że tarcie spowoduje rozgrzanie powierzchni do tego stopnia, że plastik się będzie roztapiał.
Na tym etapie nie wygląda to przesadnie zachęcająco. Zaczynają być widoczne już te późniejsze ugięcia, przy czym w niektórych miejscach wyszło na jaw, że jednak udało mi się wydrapać dwie linie, dwa zagłębienia obok siebie, a nie w tym samym miejscu, więc zaczynają się pierwsze korekty, pierwsze poprawki, delikatne pogłębianie. I jednocześnie już teraz bardziej ostrożna robota i wyrównywanie tych linii, które zostały wcześniej wyznaczone i naniesione na powierzchnię. Na tym etapie bardzo często jest tak, że właściwie te zagłębienia widać tylko kiedy patrzy się na nie pod kątem prostym. Kiedy są równolegle do wzroku, są na dobrą sprawę niewidoczne. Widać tylko te, które są w poprzek. Co nie znaczy, że ich tam nie ma i co nie znaczy, że na kolejnych etapach pracy trzeba je jeszcze jakoś bardzo mocno pogłębiać. Tak naprawdę samo wyrównywanie ich teraz już sprawia, że będą one wystarczająco głębokie, żeby wyglądały w miarę realistycznie. No chyba że ktoś chce zrobić naprawdę bardzo intensywne, mieć bardzo intensywny rezultat, coś, co będzie wyglądało jak pikowana poduszka. Czemu nie? W niektórych sytuacjach też coś takiego można zaobserwować na prawdziwych maszynach, ale zalecam daleko idącą ostrożność i powściągliwość w wydrapywaniu tych linii. Bo tak jak wspomniałem wcześniej, głębsze wcale nie wyglądają lepiej, a trzeba poświęcić potem zdecydowanie więcej czasu i energii na wyprowadzenie odpowiedniej już finalnie powierzchni. Czyli tak naprawdę na kolejne powtarzane szlifowanie, wygładzanie wełną stalową I wreszcie polerowanie. Po drugiej powtórce już zaczyna to mniej więcej wyglądać, a przynajmniej zaczyna być widoczne, do czego to wszystko zmierza. Problem polega na tym, że właśnie ten etap, czyli wyrównywanie, szlifowanie, polerowanie wymaga naprawdę bardzo wielu powtórek. Dzięki temu to, co teraz wydaje się być mocno kanciastą kratką, szczególnie na styku, na przecięciach tych zagłębień, uzyska większą płynność i bardziej naturalny wygląd. Tutaj mam już troszkę lepiej opracowane miejscami. Jak widać, jest to już odrobinę bardziej łagodne. Przy czym problem polega na tym, że ten etap po prostu trzeba powtarzać aż do osiągnięcia właściwego rezultatu. Niekoniecznie satysfakcjonującego, bo to wiadomo, że różne rzeczy, różny jest poziom zadowolenia, natomiast nie zawsze to, z czego jesteśmy zadowoleni, zasługuje na miano bycia dobrym. Natomiast to, że finał prac jest poprzedzony niestety koniecznością licznych powtórek prac, tych samych, sprawia, że robienie imitacji ugięcia poszycia jest wyjątkowo nudne, a przy okazji niekoniecznie wystarczająco spektakularne. Początkowo też poleruję krawędzią wzdłuż zagłębień, ale na późniejszych etapach, im bardziej to już wszystko zaczyna wyglądać tak, jak powinno, zaczynam na wskroś przejeżdżać po przecięciach się zagłębień.
I tak w kółko. Problemy, które tutaj się pojawiają, są takie, że polerowanie, wygładzanie i polerowanie jest niestety niebezpieczne dla detali, które czasami pojawiają się na powierzchni, więc dobrze jest je zabezpieczyć. Tutaj na przykład są lekko wypukłe, więc musiałem bardzo krążyć w koło tego i bardzo ostrożnie polerować, żeby nie zlikwidować tego detalu. Druga rzecz, jeżeli linie podziału są bardzo delikatne, przydaje się raz na jakiś czas delikatne ich pogłębienie, poprawienie. Przy czym linie akurat są proste. Większy problem jest, kiedy mamy do czynienia z dość nieregularnymi kształtami różnych inspekcji. Tutaj już trzeba podejść z igłą i zarysować ich kształt, pogłębić, krótko mówiąc, bo póki są na powierzchni, to po prostu pogłębia się, a kiedy znikną, to trzeba już korzystać z różnych szablonów, co jest zdecydowanie bardziej kłopotliwe. No tak czy inaczej, kiedy już się uporamy z tym wszystkim, trzeba raz jeszcze nanieść siatkę nitów, żeby ponitować, bo nie zawsze te zagłębienia, które zrobione były wcześniej, są wystarczająco głębokie, żeby stanowić dobry szablon i wzór do tego, jak prowadzić nitowadło. Czyli drugi raz ta sama praca, no bo zakładam, że o ile ja tutaj sobie narysowałem jak bądź te linie, to jednak w modelu, który robi się na serio, robi się to w odniesieniu do planów, zgodnie z dokumentacją i tak dalej, i tak dalej. No więc wymaga to mimo wszystko żmudnego dłubania i nudnego.
Po nitowaniu też należy przetrzeć powierzchnię, choćby po to, żeby wygładzić brzegi. Ostrza kółka zębatego nitownicy, zagłębiając się w plastiku, wypychają go na zewnątrz wokół otworów, które powstają, w związku z tym to potem chociażby utrudnia aplikację kalkomanii na takich powierzchniach. Też trzeba było to zrobić bardziej starannie, bo nie wszędzie trafiłem z nitowaniem zagłębienia. No tak czy inaczej, nie polecam. Natomiast ostatnia rzecz, bo też pojawiały się pytania, czy przed nitowaniem, czy po nitowaniu. Oczywiście przed nitowaniem, bo nity zrobione nitowadłem są na tyle płytkie, że po prostu zdrapie się je. Czasami jednak pojawia się taki problem, jaki miałem w tym modelu, czyli w Zero tamijowskim 1:32, gdzie nity już są gotowe. Na szczęście były na tyle głębokie, że w większości przypadków nie wymagały żadnych korekt, natomiast w niektórych miejscach faktycznie po już tam którymś polerowaniu musiałem wybrane otworki pogłębić igłą. I tutaj robiąc ugięcia blachy na powierzchniach, które są nitowane, trzeba zachować jeszcze większą ostrożność przy prowadzeniu ostrza, ponieważ jeżeli robimy to zbyt szybko albo dociskamy zbyt mocno, to na tych drobnych nierównościach, jakimi są zagłębienia nitów, ostrze będzie delikatnie skakało. W związku z tym po kolejnym polerowaniu wokół otworu, który mamy, czyli wokół nitu wgłębnego, pojawi się kreska. Bo podskoczył skalpel, wbił się w powierzchnię, zrobił zagłębienie. To na początku nie jest widoczne, ale po którejś polerce niestety zaczyna doskwierać. Krótko mówiąc, to nie jest nic skomplikowanego, to nie jest nic trudnego, to jest tylko potwornie nudna i żmudna robota, która niekoniecznie gratyfikuje rezultatem ten nakład prac. Zdecydowanie lepsze pod tym względem jest nitowanie, bo nitowanie podnosi atrakcyjność miniatury wizualną w zdecydowany sposób i nakład pracy jest absolutnie rekompensowany tym, co się uzyskuje, jak to ułatwia później malowanie i wykańczanie miniatury. Natomiast ugięcia blachy, no cóż, ja je robię dlatego, żeby kolekcja była spójna, że kilka poprzednich modeli w tej skali dla tego samego kolekcjonera miało zrobione ugięcia poszycia, no to ten model także je ma.